Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tomb Raider dwa tysiące trzynaście. E, trochę dziwnie tutaj mi znowu być po sześciu miesiącach chyba przerwy, w momencie kiedy ja to nagrywam, ale jakoś tak zatęskniłem do tej gry, plus jeszcze mam PlayStation Plus Extra, bo chciałem właśnie nagrać już dawno ten odcinek, ale coś mi się stało niestety z płytą i nie mogę tej gry zainstalować. A tu proszę, mam P S Plus Extra, więc mogę bez problemu zainstalować, więc można to z powrotem grać. Oczywiście dalej nie obiecuję, że ta seria będzie ukończona, ale chciałbym ją ukończyć, naprawdę chciałbym, bo kurde... O chwila, bo według mnie to jest naprawdę dobra część Tomb Raidera. Dla mnie to jest moja ulubiona chyba część, mimo że jest taka najprędzej podchodząca pod horror, coś takiego. Ale w ogóle dla przypomnienia, mm, teraz jedziemy tą pseudogondolą do Grima, żeby go uratować, bo tam ci Solarysi na niego napadli w ostatnim odcinku.
Grim! Jesteś tam?
No właśnie.
O, o nie.
Fuck! Nie trafiłem. Uhuhuhu, dobra to było. Dobra, jolo. Wii!
Grim!
<laughs> A! O, szlak. Gdzie on jest? O, o kurde. Ja muszę sobie przypomnieć trochę sterowanie. Ja co jak co, ale z łuku akurat w T R mi się dobrze gra. Szlak. Chwilę, muszę sobie pozbierać troszeczkę zwłoki. Gdzie oni są? O, idą. Shit. No kurde. O fuck. O shit. O fuck, pomyliłem przyciski.
Już po tobie!
Wow, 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 wow. Ja pierdzielę. Ej, dobra.
O shit, prawie ten dostałem. No nie, no nie mogę trafić. Dobra. Ach, uciekł mi. To chyba wszyscy już.
Rzuć broń! Albo zabijemy twojego kolegę! Ani mi się waż do cholery!
Dobrze! Dobrze!
Człowieku, to ledwie draśnięcie. Ja jestem z Glasgow. A teraz kopnij za krawędź! Nie! Nie! Kto pierwszy na dole!
Powiem wam, że ten, trochę szkoda mi tego Grima, bo w sumie to był całkiem spoko ziomek, fajne teksty miał. Akurat jego dialogi w tej grze były naprawdę całkiem spoko. No i ogólnie ten, w miarę polubiłem typka.
Nie. Zapłacą mi za to.
E, wait, gdzie mam tu? O. A właśnie, propos...
Pałac. Muszę się dostać do pałacu.
No właśnie, propos pałacu, ten. Zapomniałem powiedzieć, że przy okazji my też idziemy ten, y, sam odbić, bo tam została jakby uwięziona w tym pałacu. Tam się dowiedzieliśmy, nie pamiętam ile odcinków temu. Dwa odcinki temu chyba? Z tego co pamiętam. Lara kontaktowała się z Sam. Patrzę tutaj, czy tu nie ma jakichś jeszcze zwłoków ewentualnie, żebym mógł sobie pozbierać, ale widocznie nie ma. No to lecimy.
Hej, tam jest! Przeciąć linę! Już się robi!
O, krap. Skąd oni się tu wzięli, nawet nie wiem. No dawaj, dawaj. Łap się.
Mam ją!
Chciałbyś. No.
Cholera!
Osłaniam cię. Możesz się wspinać.
Ah, dzięki Bogu. Rod?
Tak.
Grim nie żyje. Kazali mi się poddać. Grozili, że go zabiją. Ale on im nie pozwolił.
Grim, ty. Ty uparty draniu.
Rod, tak mi przykro.
Nie, niepotrzebnie, Laro. Jego śmierć była ważna. Wypijemy za niego, kiedy się stąd wydostaniemy.
Ach. Spróbuję podejść trochę bliżej. Możesz mnie osłaniać?
Jasne. Stąd mam na celu wszystko aż do pałacowego muru.
Okej.
Ej, powiem wam szczerze, że e, moim zdaniem ciekawszy...
Helikopter ratunkowy N osiem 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 R C odpowiada na sygnał S O S.
Zaraz powiem.
Leci z frachtowca Trinity.
Mówi Konrad Roth z Endurance. Czy mnie słyszycie? Laro, słyszałaś? Leci do nas helikopter ratunkowy.
To... to świetnie, Roth. Daj im jakiś znak. Ja idę po Sam i innych.
Laro, może ja powinienem...
To nie jest tak jak z tamtym pilotem, Roth. Ja wpakowałam Sam i resztę w ten bałagan i ja ich wydostanę.
E, chciałem powiedzieć, że moim zdaniem ciekawszym zabiegiem by było, gdybyśmy w tym momencie sterowali Rothem i na przykład byśmy Larę osłaniali. Moim zdaniem to byłoby ciekawsze. Niż tak po prostu jako Lara iść tam pod, e, znaczy do tego mostu, żeby Roth nas osłaniał. Chociaż z drugiej strony, ten, wiem, że to jest gra, e, ten, o Larze i nią tutaj się steruje. Ale takie ciekawe urozmaicenie by było, tak w tym jednym momencie.
Dobrze, Laro, tylko uważaj. Na moście roi się od straży.
Świetnie. Jakiś pomysł?
Nie będzie łatwo, ale pewnie mogłabyś przejść pod nim.
<laughs> Bardzo śmieszne.
Obawiałam się, że coś takiego powiesz.
Nie martw się, będę cię osłaniał przez całą drogę.
No to mnie jakoś nie uspokoiło, szczerze. E, chwila, ile ja nagrywam w ogóle? Dobra, osiem minut. Kurde, boję się, że ja mam grę, że ja mam tą grę za głośno. Więc jeśli za głośno gra jest i mnie nie, i mnie nie słychać, to ten...
Laro, mam ich na muszce.
To sorry.
No to dalej.
Uuu, ale byśmy sobie lecieli. Więc w razie czego w następnym odcinku to poprawię. Więc trochę ściszę tą grę ewentualnie.
Tam się wyprawia. Myślisz, że dorwali tę obcą? Nie martw się. Jeśli jej nie dorwali, to sama do nas przyjdzie. Ojciec Matias rzuci nas oni, jak jej nie znajdziemy. Tylko jeśli zawiedziemy.
What the... What? What the fuck? Co to było?
Laro, mam ich na muszce.
No to dalej.
O Jezu, zapomniałem o tym. Chyba że ja musiałem ten... się ruszyć akurat.
Tam się wyprawia. Myślisz, że dorwali tę obcą? Nie martw się. Jeśli jej nie dorwali, to sama do nas przyjdzie.
No właśnie idę do was.
Ojciec Matias rzuci nas oni, jak jej nie znajdziemy.
<laughs>
Tylko jeśli zawiedziemy.
O Jezus Maria! Myślałem, że ja znowu spadnę.
Już się bałem, że cię straciłem. Nic ci nie jest?
No raz już mnie straciłeś, mój drogi.
Stój! Nie ruszaj się, bo cię zobaczę. Zaczekaj.
Dobra, chyba już.
Teraz!
Okej.
Stój! Zaczekaj. Już prawie go mam. Ruszaj!
No.
Stój! Czekaj, czekaj.
Czekam. Dobra, dziękuję.
Laro, chyba masz czystą drogę.
Dzięki za wsparcie. Chyba jesteśmy kwita.
Laro, uważaj!
Poddaj się, bo skręcę jej kark!
Ech, Jezu, Roth, jesteś kurde mistrzem bezpieczeństwa. Nie, po co? Trzyma Larę nad przepaścią. Co zrobi? Strzeli mu w łeb. Walić to, że Lara mogłaby spaść.
Laro, jest ich zbyt wielu! Uciekaj stamtąd!
No, super. Ła! Jezu, tak mnie strzelili. Jezu, jeszcze mi wiercą teraz podczas takiej akcji. Jesus Christ. Jeśli wiercą, to przepraszam, ale na cutscenkach to najwyżej mikrofon wyłączę, żeby nie słychać było tego na filmikach.
Roth, wchodzę.
Jesteś tego pewna?
Wydostanę ich. Wrócę.
Nie, ale yy, ostatnio ci ludzie strasznie mnie irytują tym wierceniem.
Obiecuję.
Bo ileż można? W sumie z jednej strony fajnie, że nie ma pływania, bo patrzeć na Shadow of the Tomb Raider na przykład. Yy, a z drugiej strony trochę mi tego brakuje. Bo szczerze mówiąc nie chciałoby mi się męczyć z jakimiś piraniami jak w Shadow albo jakimiś, nie wiem, groźnymi stworami morskimi. Ale dobra, mniejsza z tym. Wejście do jaskini. Czy tutaj coś mamy? Nie, nic. Ale zajdę z ciekawości jeszcze tutaj. O! Okej, broń przypadkiem przeła- ten przeładowałem, no ale spoko. Jezu! Dlaczego wyciągnęła łuk?
Bracia, słuchajcie mnie! Dla świata zewnętrznego byliśmy niczym, lecz tutaj, tutaj jesteśmy Solari, dziećmi Słonecznej Królowej. Sprowadziła nas tutaj nie bez powodu. Wiem, że pragniecie wolności. Wiem, że pragniecie uciec z tego miejsca. Jednak aby tego dokonać, musimy wyzwolić naszą królową. Tak jak my, tak i ona jest tu więźniem. Jeśli zdołamy ją uwolnić,
Uwolnimy samych siebie! Ta dziewczyna, w jej żyłach płynie krew tej krainy. Może być kluczem do wyzwolenia. Rytuał płomieni pokaże nam prawdę. Himiko! Jesteś pierwszą i ostatnią! Przemów do nas!
Przez ciebie zginął nasz brat! Teraz ja zabiję ciebie! To za Wladimira, intruzie!
Dość tego! Dimitri, Nikolaj, przyprowadźcie ją!
Ale spuścili jej siarczysty wpierdziel. Ale jakie damskie boksery, kuźwa, normalnie. Biją dziewczynę po mordzie jeszcze.
Każde stworzenie w przyrodzie zwraca się ku przemocy, gdy chodzi o przetrwanie. Niech ci się zatem nie wydaje, dziewczyno, że cię nie rozumiem. Po prostu jestem na tym świecie o wiele, wiele dłużej. Przygotujcie się, bracia! Nasza królowa za chwilę przemówi! Przemów do nas, Himiko!
Sam!
Przemów do nas głosem płomieni!
Tak mi przykro! Tak mi przykro, popatrz na mnie! Spójrz na mnie, dobrze?
Nie ma palenia.
Ona, ona jest wybraną. Wkrótce, moi bracia! Wkrótce będziemy wolni! Zabierzcie ją do sali tronowej. Twoja walka dobiegła końca, kreatur.
Ja ci dam, kuźwa, kreaturo. Ale kuźwa, jest jakiś skurwiel z tego Matiasa. Nara. Hmm.
Nie widzę ciała.
Czerwona rzeka. Hmm, pytanie od czego?
Nie wydaje mi się, żeby mogła przeżyć upadek.
Ciekawe, do czego to jest. Nie, nie, wcale nie krew. Barszczyk gotowali, no właśnie.
Zejdźmy tam.
Barszczyk czerwony. Pewnie im po Wigilii jeszcze zostało. No, no widzicie tutaj, jeszcze tutaj barszczyk piękny, tak dużo tego barszczu, jakieś mięsko jeszcze. E, te czaszki to dekoracja. <laughs> No więc, także nie myśleć sobie, że to jakaś krew. Skądże znowu? Ale szczerze, ta lokacja jest trochę creepy.
No ale spoko, mamy tylko łuk.
Jakiś gaz ziemi.
Dobra. No to dawaj. Tylko ja nie wiem, czy ja się nie cofnąłem za daleko. No ale dobra, przejdziemy chyba. No, Lara, przechodź. No. Dawaj ten. Surowce. E, ile nagrywam? piętnaście minut. Dobra, to jeszcze troszeczkę można pocisnąć.
Szaleństwo. To miejsce jest szalone. Matias wierzy, że to duch Himiko nas tutaj więzi. To niemożliwe. Niemożliwe. Ale on zaszedł już tak daleko w szaleństwie, że może zatoczył koło do jakiejś dziwnej normalności. Nie uciekniemy stąd helikopterem. Dobrze o tym wiesz, Laro. Intuicja ci to podpowiada. Muszę ostrzec pozostałych. Jeśli do niego wsiądziemy, zginiemy.
Dobra. To się akurat przyda. sześć z dziesięciu dzienników Lary. O, co to jest?
Każdy nowy brat otrzymuje zadanie, rolę w Bractwie Solarii. Tak długo jak Matias będzie udowadniał, że jest duchowo połączony ze Słoneczną Królową, będą mu wierzyć i będą posłuszni. Inicjacja do bractwa jest brutalna. Musimy zniszczyć ich człowieczeństwo, żeby mogli być później nieludzcy. Nowych rekrutów wrzuca się w otchłanie jaskiń, gdzie głodują i muszą walczyć o przetrwanie przez wiele dni, czasem tygodni. Ci, którzy przeżyją, są przyjmowani z otwartymi ramionami. Nadal nie umiem wytłumaczyć, z jaką potęgą związał się Matias, ale już mnie to nie obchodzi. Nigdy nie wydostaniemy się z tej cholernej wyspy. Czasami jestem pewien, że już jesteśmy w piekle. Bóg jeden wie, że po tym, co tu czyniliśmy, powinniśmy w nim być.
Ha. Hmm. No, to widać, że tutaj, kurde... Ten... Dalej oni, kurde, próbują wszystkich sposobów, żeby się wydostać z tej wyspy.
Nie szarp się za bardzo. I módl się, żeby cię szybko.
What the fuck?
O Boże. Nie.
Co to jest?
To straszne.
Ja pitole. Co to za stwory? To są ludzie? Jesus Christ. Ja nie wiem, czy to są normalni ludzie, czy to są jacyś, nie wiem, jakieś stwory, cholera jasna wie. Mam nadzieję, że oni sobie stąd poszli. Kurde, dalej tu są.
Nie! Puszczaj!
Mogę ich wysadzić jakoś?
Dobra. Okej. Pozbyłem się przynajmniej ich część. Chociaż... Może ich część. Część z nich. Ale fajnie, ja już nie mam strzał w ogóle. Także... <laughs> No to powodzenia. Ja już nie mam żadnych strzał.
Dziw, że ten sufit się jeszcze nie zawalił.
Fuck.
Pewnie znowu trzeba będzie zatkać ten zawór w dole.
Już to?
Jak będzie luźny, to zostawmy go po prostu dla następnej zmiany. Ej, tylko wracaj szybko! Chciałbym dokończyć partię. Dobra, dobra. A co jeśli przeklęci się domyślą, jak to wszystko puścić z dymem? Kurde. Racja. Nie cierpię tego miejsca. Słuchaj, ja pójdę sprawdzić, a ty możesz tu zostać. Dzięki, bracie.
Kurde, niech oni stąd idą. No, roz-, no rozdzielcie się już trochę. Kurde, nie odwracaj się teraz. To ci zepsuję to szczanie. No. Tamtego mogę, chociaż nie wiem, czy ja chcę go zabijać. Dobra, tamtego zostawię na razie. Może nie wpadnę w kłopoty.
Uważaj, bo bałagan robisz na planszy.
Hmm.
Spokojnie, i tak przegrywasz. Cholera, nie, znów to samo. Zajmę się tym.
Dobra, jolo. Okej, ten zdjęty.
Potrzebuję wsparcia!
Zamknij się! Szlak. Uff.
Włazić tam! Wybije nas wszystkich!
Jasne, że was wybiję wszystkich. W ogóle skąd ta dwójka nagle się tu wzięła? Znaczy jeden był, ale skąd ten drugi się wziął? O kurde, nie mogę. Nie, akurat tutaj jest cholerka. Dobra, to jakiś dokument jest.
Alicjo, kochanie, nie chciałam tego pisać, ale jeśli nie zrobię tego teraz, mogę nie mieć kolejnej szansy. Twoja mama wpakowała się w kłopoty i być może długo nie będzie mogła wrócić do domu. Nie wiem, czy kiedykolwiek to przeczytasz, ale chcę, żebyś wiedziała, że walczyłam o ciebie. Wszystko, co robiłam w życiu, było dla ciebie. Cały ten czas z dala od domu, wszystkie zaoszczędzone pieniądze, wszystkie poświęcenia. Przepraszam za wszystko, przez co będziesz musiała przejść beze mnie. Jeśli nie wrócę, znajdź Konrada Rotha. Nigdy go nie poznałaś, ale to najlepszy człowiek, jakiego znam. I jest twoim ojcem. Masz jego oczy. Jesteś światłem mojego życia i kocham cię najbardziej na świecie.
Aha, czyli córka Reyes nie wie, że Roth to jest jej ojciec. Okej, widzę tu jakieś rodzinne dramy, nie wtrącam się.
To w ogóle jakiś obóz jest. Eee, nic nie mam, ale dodatkowy save y, się przyda. Co my tu mamy? Artefakt? Tak. No przynajmniej już Lara nie ma na sobie tej krwi.
To wygląda na początek osiemnastego wieku. Czarne jedwabne wachlarze były używane podczas obrzędów pogrzebowych wysoko postawionej szlachty.
Ładny, ładny. Dobra. Ile nagrywam tak swoją drogą? Fuck. dwadzieścia dwie minuty. To tak myślę, że do pół godziny będzie ok. Pyk. Muszę się odsunąć. Tylko... Jezu, myślałem, że sobie trzasnę y, tym gazem w łeb. Wow, wow, wow. Dobra, dawaj Lara. Hop. Pięknie.
O kurwa. Zapomniałem, że tu tak cuchnie. Ale cicho. Raczej jej tu nie ma.
Szlag by to.
Może lepiej idźmy, co? Przestań, musimy się upewnić.
Oj, mogę mu w łeb strzelić.
Trzeba przeczesać tu.
Nie wiem, co to jest. A, wyzwanie. Eh, dobra, to wyzwanie olać. Nie chce mi się tych zwłok zbier... tam surowców zbierać. O kurde, zapomniałem, że to nie jest jak w Rise. Nie, ale ta woda, co się odbija na tym ekranie, jest po prostu przeboska.
O wielka słoneczna królowo! Ci oto nowi słudzy oddają się Twej woli.
Chodź tu.
Naszymi głosami wychwalamy Cię.
Okej, zdjęty.
Naszymi sercami czcimy Cię. Ogniem z...
<laughs> Jak... O Jezus Maria. Fuck. Dobra, jolo na dół. Chodź tutaj. No. Nie wszyscy wybuchli, ale warto było. A ile ja sobie teraz surowców zgarnę? Dzięki nim. sto dwanaście surowców zgarnąłem. Nice. Eee, chwila. Nagrywam dwadzieścia cztery minuty. Dobra. To myślę, że będzie ok. O fuck. Zapomniałem przyci-, zapomniałem ten. Że pod tym przyciskiem to jest. Mm, aha. Nie tak to powinno być. To powinno być tak. Poszło? Dobra, poszło. Bier te strzały. Uhu, ewakuacja. Ja pierdolę, wszystko wybucha. O shit. Te pościgi, te wybuchy.
Dawaj, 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 szybko. Okej, udało się.
Tak trzymaj, sukinsynu. Jak się stąd wydostanę, to wsadzę ci te strzały prosto w tyłek.
Zamknij ryj. Uuu, ale w łepetynę wszyscy dostali. O, wszyscy.
Wow, to było naprawdę niezłe, Laro.
Tak.
Jak ty się tu dostałaś?
Nie bez pomocy.
Grim!
Tak. Ale nie udało mu się.
Cholera.
Myślałem, że nie da się go załatwić.
Łatwo się nie poddał. Dał mi szansę znalezienia was. Słuchajcie, helikopter ratunkowy jest w drodze. Wiem, że sam trzymają osobno. Widzieliście Whitmana?
Jakoś nie zaprosili go do apartamentu.
Pan Kamera pewnie załapał się na lepszy układ.
Znajdziemy go. I sam też. Tylko że tutaj wiele nie zdziałamy.
Postaram się was wydostać.
Whitmana to możemy olać. Szczerze mówiąc, ja bym go tu zostawił.
No dobra. Spróbujmy ją rozruszać. Razem. Jeszcze raz.
Dobra! Gotowi? Skok!
Nic z tego, Reyes.
Dobra.
Gotowi?
Skoro oni tutaj tak gadają, to to będzie tyle w tym odcinku, więc następnym razem y, uwolnimy Reyes, y, Reyes Johna i Alexa z,
Laro, tu się dzieje coś strasznie dziwnego.
Słyszeliśmy, jak rozmawiali o jakimś duchu słońca.
y, z tej celi, czy co to w ogóle jest.
O Słonecznej Królowej, starożytnej władczyni Yamatai.
Chyba sobie jaja robisz. Znaczy, że to jest Yamatai?
Tak, na to przynajmniej wygląda.
A to ci dopiero. W końcu znaleźliśmy tę przeklętą krainę.
Nie do końca się tego spodziewaliśmy, co?
Ha, mało powiedziane.
Sam jest w to jakoś wplątana. Ich przywódca myśli, że ona jest kluczem.
No świetnie. Mają własnego Charlesa Mansona.
Nazywa się Matias.
Biedna Sam. Mam nadzieję, że ją znajdziemy.
Po kolei. Najpierw się wydostańmy z tej cholernej klatki.
Dobra, skończyliście już gadać, dziękuję. Yy, następnym razem ich uwolnimy właśnie z tej klatki, także mam nadzieję, że wam się ten filmik spodobał i cóż, trzymajcie się, do następnego razu i cześć!